Cześć. Cześć. Dzień dobry. Quick, quick. Dzień dobry. Ptaszki. Ptaszki. Dzień dobry. Dzień dobry. Cześć. Ptaszek. Ty jesteś ptaszek. Cześć. Cześć, Leoś. Daj dziobeczka. No ja ci nie dziobię. No daj dziobeczka. Daj dziobeczka. No daj dziobeczka. No daj dzióbka. Mój dziobulek. No ja ci nie dziobię. No daj dziobeczka. Ale łapulka. Jakie pakocie.